Co my tu mamy? Co to jest? Cała miseczka. I proszę ostrość. Co to mamy? Czarną porzeczkę. Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do oglądania kolejnego filmiku z mojego ogródka. Dziś zajmiemy się tutaj obieraniem czarnej porzeczki. Jak widzieliście na początku, mamy już obraną całą miseczkę, ale dopiero ozobraliśmy, nie wiem, może z dwa krzaczki. Mamy ich tu chyba cztery. Dwa wcześniejsze, dwa późniejsze, ale jak zwykle przegapiłem. Zbieram wszystkie jednocześnie, jedne są już bardziej dojrzałe, jedne troszkę mniej, no ale co tam. Wszystko się przerobi. Tutaj mam drugą miseczkę i jedziemy z obieraniem. Jak widać, no jest jej bardzo mało. No. Pogoda, susza, na początku deszcz, potem susza długa. I powinny całe te gałązki być oblepione. A tu takie parę tylko parę krzaczków, tylko tych owoców wisi na krzaczku, więc nie za dużo. Nie ma za bardzo co obierać. Chociaż w sumie też bardzo nie mam co z tym robić, bo soku za bardzo nie lubię. Więc po prostu obieram, bo jest, bo trzeba to obrać. No tu w środku widzicie, tak powinno być wszystko oblepione. A tu widzicie pojedyncze jakieś. No ale cóż, no obrać trzeba, bo szkoda, żeby się zmarnowało, nie? Jak widać w niektórych miejscach mszyca też jest, bo listki są przywinięte. Mrówki mnie oblazują, jak obieram. O, tutaj ładnie, tak powinno być, tak powinno być. No w dole schowane, gdzie miało więcej wilgoci może, słońce tak nie piekło. No i ten wiosenny przymrozek, co był, nie? To też porobiło trochę szkody. Też troszeczkę tego zmarzło. Tu widzicie, krzaki, ja co roku krzaki obcinam. Wywalam wszystkie z dołu te gałęziory, które mi leżą na ziemi, no bo jak to obrać, jak tam wleźć, jak to kurde krzak ma 1,5 metra do 2 metrów szerokości, są blisko siebie, nie idzie tam wejść, nie idzie ten, no to co mi tam będzie, obcinam sobie te z dołu, te gałęzie leżące, no właśnie takie, co to na ziemi leży.
Zarąbistym sekatorkiem, od żony sekatorek, więc nie patrzcie, że różowy jest mój, ja mam czarny. To jest od żony sekatorek, więc mu się troszkę stępił, więc gałązki wycinamy sobie. No wiadomo, no nie ma takiego plonu, bo no dwuletnich, trzyletnich tam największe plony są, a ja aktualnie te chyba dwuletnie wycinam. Wszystkie z dołu. Ale to puści do jesieni, to puści, to będą pierwsze roczne i na przyszły rok będą miały owoce. Więc nie ma problemu, żeby to powycinać wszystko. Zostawić sobie tylko te pionowe stojące, że można to fajnie obierać, a nie na ziemi siedzieć. Więc tak sobie robię. Tutaj widzicie parę tych krzaczków tak blisko siebie porośnięte, że długo mi zajęło obieranie. Tu mam obrane już dwie miseczki, widzicie, już się zaćmiło, całkiem ciemno. Jedna pełna, druga no niepełna. No zajęło mi to dużo czasu, no widzieliście, <laughs> się mnie tu ściemniło. Tej krzaki, no nie wiem, czy za dobrze to widać, wygolone, przejrzyste, można przejść mu po prostu między nimi. Tak wygolone, patrzcie, jaką stertę gałęzi wyciąłem, o. <laughs> No, normalnie tak by zbierać, to na opał nazbierać, jakby tego więcej było. No patrzcie, jaki prześwit, normalnie można przejść przez nie. No i tak co roku wycinam. Myślę, czy jeszcze nie wykopać z dwa krzaczki, tylko sobie nie zostawić, dwa wykopać. Ale zobaczymy, no zobaczymy. Tutaj jaśniutko, więc kto też ma porzeczki, to pisać, jak obieracie, jak je przycinacie. No i co? I do zobaczenia. Ćmi się, trzeba iść spać. Robota zrobiona, śmieci się jutro wywali. No to na razie. Do następnego.